Zobaczcie, kochani, jestem tutaj nad zimną wodą w Łukowie, powiecie łukowskim, w województwie lubelskim, ale co jest najważniejsze, kochani, to zobaczcie to. Dąb i sosna. Kochani, jeszcze takiego czegoś nie widziałem. Dąb ze sosną w uścisku. Zobaczcie, one są połączeni od dołu, przerwa, połączeni, zobaczcie, ręka wchodzi. No jeszcze takie rzeczy to nie widziałem. Dąb i sosna. Ale takie coś, zobaczcie. Czy ktoś z Was kiedyś takie coś widział?